z etyką wobec zwierząt i włączyłam sobie kilka, ym, kilka dokumentów na Netflixie, które polecam bardzo obejrzeć.
Mhm. Jakiś jeden polecisz tytuł?
Jeden z nich się nazywa na przykład What the Health i one tłumaczą, jak taka hodowla zwierząt wpływa na przykład na środowisko, czy jak, jak jedzenie zwierząt wpływa na organizm człowieka, nawet na takie rzeczy, o których my w ogóle nie wiedzieliśmy. Ja na przykład dowiedziałam się takich rzeczy, o których ja bym nawet w ogóle nie pomyślała, że to może jakoś wpłynąć, na przykład hodowla zwierząt na zużycie wody. Myślałam, że okej, krowy piją wodę, no ale nie pomyślałam, że to będzie na taką skalę, że można porównywać jednego burgera do, do litrów po prostu wiaderek wody. Um, więc tak, stwierdziłam, że będę tym lepszym człowiekiem i, i zrobię to. I po prostu przeszłam na tą dietę z dnia na dzień i już nigdy więcej nie tknęłam mięsa. Po prostu po jednym, jakby jeden dzień, obudziłam się następny dzień i byłam już wegetarianką i do teraz nią jestem, więc nawet jakoś byłam tak zmotywowana, że w ogóle w ogóle nie miałam żadnego pociągu do tego mięsa, w ogóle jakoś nie chciało mi się tego, już mnie to zaczęło po prostu jakby obrzydzać wręcz. Też myślałam sobie też o tym, że widziałam jakieś różne filmy i dokumenty, jak, jak na przykład jakieś krówki płaczą za swoimi dziećmi i widziałam po prostu ich emocje i mam też pełno zwierząt w domu, których ja bym na przykład nie zjadła, więc ja myślę, że kurczę, no skoro ja mam zwierzaka w domu, który kochałby swoje dziecko, karmiłby je piersią i po prostu żył z nim i do końca życia, to dlaczego miałabym zjeść taką krowę? Ona w ogóle nie jest jakby, niczym się nie różni od mojego pieska, więc stwierdziłam, że to będzie najlepsze dla mnie, jeśli to rzucę. I akurat mój chłopak też się w to wkręcił i rzuciliśmy razem mięso, więc teraz się jakby w tym razem wspieramy i razem sobie gotujemy.
Wow, okej. I nie miałaś żadnego problemu przechodząc na mm, wegetarianizm, mam na myśli, nie odczuwałaś jakichś gorszych dni, e, gorszego samopoczucia? N- nie było nic takiego, jakiejś fazy przejść?
Hmm. Myślę, że jakby ja przechodząc na tę wegetariańską dietę, dowiedziałam się strasznie dużo, jakby ja poznałam jakieś składniki, jakieś przyprawy, których ja nigdy nie znałam. Bo dla mnie to zawsze był kurczak, oregano, przyprawa do kurczaka, ziemniaki, koperek i jakieś takie najprostsze rzeczy. A przechodząc na taką dietę roślinną, to nie dość, że jest to zdrowa dieta, to jeszcze poznaje się na przykład takie sposoby i takie rzeczy, które, o których by się nigdy nie pomyślało. Więc nie jest to, nie jest to nic trudnego, tylko po prostu trzeba się trochę oczytać w tą stronę. I jakby to samo przychodzi i Może nie wszystkim, ale mi się to strasznie wkręca. Jakby poznawanie takich nowych, nowych trików w kuchni i tak, i potraw.
Rozumiem. Okej. Szczególnie jeżeli dobrze tobie z tym, to, to tylko, to tylko wielki szacunek. E, nie wrócisz już, Gabrysiu, na pewno w tym roku na, na pierwszy rok studiów. Jest, jest już on zakończony ze względu na pandemię, więc dopiero wrócisz do Anglii w październiku, tak?
Ten rok jest już na pewno zakończony, myślę. Mamy studia aktualnie
Macie zajęcia online, tak jak jest to tutaj u nas w Polsce praktykowane?
zdalnie przez internet i no nie jest to to samo, tęsknię do chodz- za chodzeniem do mojej szkoły. No niestety raczej nie wrócimy w tym roku, to już jest, no jest to pewne, ale mam nadzieję, że od października już wszystko wróci do normy i znowu będę mogła wejść do szkoły i tam się wszystkiego uczyć, ponieważ no ona ma swój klimat w ogóle, moja szkoła, bardzo ją lubię. Jest to, ja jestem w ogóle strasznie dumna z siebie, że jestem w tej szkole, ponieważ jest to taka jedna z takich najlepszych szkół fashion na świecie, więc mega się cieszę i jest tam dużo osób, od których też się mogę wiele nauczyć i strasznie za nimi tęsknię.
Mm. Gabrysiu, bardzo Ci dziękuję za to, że zgodziłaś się być gościem w moim e, odcinku. Mam nadzieję, że i wierzę w to głęboko, że, że zainspirujemy tegorocznych maturzystów, bądź osoby, które jeszcze dalej nie wiedzą, co podjąć decyzję. Wiemy na pewno, nigdy nie jest za późno, żeby zrobić ten pierwszy krok i żeby na pewno spróbować. Jak nie od razu od roku, to chociażby od, od jakichś krótkich wakacyjnych wyjazdów, a wiem, że można to połączyć również z, z pracą wakacyjną e, za granicą. E, Czego Ci życzę? Życzę Ci spełnienia tych malutkich i dużych marzeń. Życzę Ci tej pozytywnej energii, która jest w Tobie, aby wciąż trwała. No i co? I mam nadzieję, że zobaczę albo przeczytam o Tobie na mediolańskich stronach fashion mody, e, słynna Gabriela Bednarz i jej kolekcja. Gabrysiu, życzę Ci bardzo miłego dnia, bardzo Ci dziękuję e, i pozdrawiam Ciebie serdecznie.
Dziękuję bardzo, Kasiu. Tobie też życzę spełnienia Twoich marzeń.